Hejka! <laughs> Z tej strony Nina Zeus i robię odcinek, że moja kuzynka młodsza <laughs> będzie mi ciągle przeszkadzała. I będę robiła, robić luka.
No. <laughs> Siema.
No powiedz co, hejka. <laughs> Co ty mi robisz? Nie, zostaw mnie!
Ma, miałam cię wkurzać.
O nie! No ała!
<laughs>
No, co to za skarpeta? Rzucasz tutaj.
Nie wiem.
Nie rzucaj mnie. No, ała!
Miałam cię wkurzać.
No to wkurzaj mnie, ale...
Ej, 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 ej.
Ała, no nie ciągnij mnie za włosy.
Ej! Słyszysz?
No tak. No ona mnie tu gigocze, no.
<laughs> Masz skarpetę.
O!
Drugą.
No, ja...
<laughs>
Nie mogę nawet...
Brzydki.
Co brzydkie.
Skin.
Dzięki, wiesz. Nie, ała! No, nie pluj mi na twarz! Przestań.
Ej, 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 ej.
Co?
Kili, kili, kili.
No, zostaw mnie, naprawdę.
Mam cię wkurzać.
Ała, ale to boli, naprawdę.
<laughs>
<laughs> No, nie, nie rób.
O!
No, on mnie wali jakąś poduszką. <laughs>
Czy by można tu uderzyć Tosię? Albo chociaż coś tam.
Nie, zostaw mnie.
Kas!
Ty się zamknij. Kurde, nie wiem jakie włosy w ogóle.
Nie wiem, co ci mam zrobić, kurde.
<laughs>
Dobra, to jest.
Nie. <laughs> To jest ta koszulka mojego taty. O! Przykrywa mnie jakimś kocem, no.
Jak ktoś ma osiem lat.
<laughs> Ty masz siedem.
Osiem!
Siedem masz.
Osiem!
Siedem.
Sama wiem, ile mam lat.
Ale ty masz siedem przecież. No to kiedy miałaś urodziny?
Możesz się zapytać mojej mamy.
No i dobra.
Mam dwudziestego listopada.
<laughs>
Kuku, kurde! Kuku, kurde!
Co?
Kuku.
<laughs>
M.
Nie tak głośno, no.
M. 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 Ku, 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 ku!
No Jezu.
Ej.
Co to za kokardka? No, to mnie walisz po głowie.
Chynne.
No ty jesteś ohydna, wiesz.
Weź kliknij to.
Na Paulę X? Czemu?
No.
Czemu?
Bo ma ładny skin.
A ja?
Brzydki.
<laughs> Dzięki.
Zrób tak, jak ona ma.
Nie, bo ona na pewno coś ma za V I P. No nie, nie mam V I P-a.
Ha, ha!
No, co mi się drzesz do ucha? Naprawdę.
Hop. Op, op, op. Mm. Hejka. <laughs> Zaczynamy od nowa. Hejka.
Nie, no.
Ja nie wiem, co ci tu klika.
Nie, nie rób! Nie rób! Proszę, nie rób! Nie! <laughs> Nie umiem nawet zrobić luka normalnego. O, ładna kokardka. Wezmę sobie ją. Jakieś kozaki wezmę.
Em, Tosia ma mało lat.
Co?
Tosia ma dziesięć lat.
Ja nie mam dziesięć lat.
Ile?
No, czternaście.
Na pewno ona ma dziesięć lat.
Co?
dziesięć lat ona ma.
Ty masz... A ty masz ten sześć przecież.
osiem.
Sześć.
osiem.
Ty masz sześć przecież.
Ona ma dziesięć, a ja mam osiem, serio. Ja mówię prawdę.
Nie wierzcie jej, naprawdę. No, wyłączyła mi głos.
<laughs>
<laughs> No.
Hopsasa, hopsasa.
<laughs> Takie dziecko.
Koniec filmu. Koniec filmu.
<laughs> Nie jeszcze.
Już nie wiem, co mam.
Trwa jakieś minuty.
Na pewno, to zobacz.
Ale <laughs> muszę zrobić luka przecież, no halo.
Ale nie chce mi się patrzeć, jak ty robisz tego luka.
Ale ty masz mnie wkurzać przecież. Moje uszy.
O, bo, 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 bo. Budza, budza, budza. Na wodę cap, meket łap, a so wet, a so wet, a gera pakiet ena ma, to so wet, ta so wet, fuck you, łap, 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 to so wet, ta so wet, macaroni and a pop.
<laughs> Dobra. <laughs> Zamknij się. O, przestała wreszcie. No co ty robisz?
Ładne ściany.
No super są, nie?
Czemu nie włączysz kamery?
<laughs> Bo nie.
Jak widzą twoją mordę.
Nie widzą.
Widzą.
A skąd ty niby masz wiedzieć to, że widzą mnie? No, nie wiesz przecież.
Nie widzą cię.
No właśnie.
Napiszcie w komentarzu, czy ją widzicie.
Nie, nie widzą mnie.
Jak...
Dobra, teraz pa pa!